Odłożyć na cosplay. Aktualnie ceny cosplayów u mnie trochę wzrosły, bo używam zupełnie innych materiałów. Choćby najnowszy strój, który szykuję na eliminację, na zawody ECG w Paryżu, to przy samym propie broni używałem właśnie włókna szklanego oraz żywicy, żeby zrobić dość dużą, pokaźną broń i no to już się liczy niestety w paru set złotych, zanim da się kupczyć takiego stroju. No ale raz się żyje, jak się jedzie na zawody jako reprezentant, to trzeba niestety liczyć się z kosztami, że mogą być trochę wyższe, ale to jest zupełnie inny poziom kosztów. To przy zwykłym hobbystycznym cosplayu, czy szyciu lumpów, czy dobraniu swojej ulubionej postaci, żeby się tylko bawić, a nie żeby traktować to jakoś mega poważnie, bo cosplay jest zabawą i nie trzeba wcale wydawać gigantycznych sum, żeby móc stworzyć swoją ulubioną postać. I każdemu to radzę, żeby na początek właśnie zacząć od takiego prostego lumpeksu, rozkroić szmatę, wziąć sobie wykrój z tego i stworzyć prawdziwy strój od kości, być dumnym z niego, nosić go i się przy tym bawić na konwencie.
Arshania wybiegła już trochę do przodu wcześniej, mówiąc o możliwościach zarobkowych i myślę, że teraz... Przepraszam, wy mówiliście o kosztach? Tak? Tak czy nie? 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 Nie, nie mówiliście. O kosztach. Dobra, okej. Przepraszam, się przytuliłem mikrofon, zacząłem się mylić. Dobra, więc teraz powiedzmy, nasze dobre pytanie zastanawia się, że skoro to wszystko tyle kosztuje, to czy w ogóle można na tym zarobić? Więc zacznijmy może od... Jest ktoś chętny? Może od Kasi.
Może ja powiem na sam koniec, bo mam bardzo dużo na opowiedzenia na ten temat, ponieważ... Okej, dobrze. No. Ja ogólnie skończyłam szkołę odzieżową, jestem krawcową kwalifikowaną z papierkiem zawodowym i no oczywiście mając fach w ręku postanowiłam po skończeniu szkoły, po co mam iść na studia, zacznę pracę. Nie, nie było fajnie, <laughs> nie jest fajnie. Ale jedyną fajną tak naprawdę rzeczą jest to, że zarabiam szyjąc cosplaye, szyję na zamówienie. Jestem niby taką zwykłą krawcową, znaczy zwykłą, niezwykłą, ponieważ szyję tylko cosplaye. Czy można się z tego utrzymać? Mi się osobiście udaje. Nie narzekam na brak pieniędzy, jednak jest to bardzo życie na krawędzi, ponieważ Jest to zarabianie bardzo nieregularne, czyli jednego dnia może mogę dostać zlecenie, drugiego dnia nie, trzeciego też nie i tak mija jeden tydzień, drugi tydzień, a później po 2 tygodniach ciszy i liczenia pieniążków, że o nie, nie będzie mi starczyło na mieszkanie, jednego dnia kupuję 5 osób i nagle cały miesiąc mi się zwraca i ładnie się zamykam. Więc jest to dość stresujące, nie jest to zbyt przyjemne, ale da się z tego wyżyć. Jedynym problemem jest takim, że trzeba się po pierwsze wyróżnić i niestety trzeba mieć tą jakość perfekcyjną, ponieważ kiedy sprzedaję swoje starsze cosplaye, nawet za grosze, to ludzie narzekają. Ludzie narzekają, że tu jest krzywo, tu jakaś nitka wystaje, a to w ogóle jest jakieś brudne, ale takie brudne, że nie, że ubrudzone, po prostu jest brudne. Ja nawet nie wiem, o co im czasami chodzi. I po prostu trzeba mieć tą jakość. Jeżeli ktoś się nie czuje dobrze i nie jest zadowolony z własnej pracy, to może po prostu nie czuć się dobrze także ze sprzedawaniem takich rzeczy. Ja osobiście bardzo źle się czuję, sprzedając swoje stare stroje i bardzo często zaczęłam je teraz wyrzucać. Więc i trochę tracę na tym, ale zwraca się w inną stronę. Więc czy da się zarobić na szyciu cosplayów? Tak, ale jest haczyk, nie w Polsce.
Tak, to ja po prostu, jeśli chodzi o sprzedaż cosplayów, no to jedynie właśnie jakieś takie moje <laughs> używane, <laughs> ale jak ludzie są zadowoleni, szczególnie jak to jest jakaś zbrojka, gdzie faktycznie nie przylega bezpośrednio do ciała, no to myślę, że jak najbardziej można to sprzedać. Jeśli chodzi o moje zyski z cosplayu, no to myślę, że raczej praca przy promocji gier komputerowych. Na przykład właśnie w zeszłym roku, zaczęłam o tym mówić już przed chwilką, że w zeszłym roku pracowałam między innymi na Pyrkonie dla Blizzarda i to w ogóle było dla mnie wyróżnienie, bo też miałam później okazję pracować przy premierze Battle for Azeroth i faktycznie gdzieś tam w iluś miastach w Polsce się przemieszczaliśmy, mieliśmy te stroje, no i to była taka bezpośrednia praca praktycznie z Blizzardem, więc to w ogóle było dla mnie niesamowite wyróżnienie. I zdarzało mi się, szczególnie właśnie na jakichś targach gier komputerowych, dla Steel Series albo nawet dla MediaMarktu czasami mi się zdarzało. Więc jak najbardziej, chociaż nie tak jak Kasia właśnie bezpośrednio tworząc kostiumy dla kogoś, tylko raczej tworząc kostiumy dla siebie i potem w nich się przemieszczając po jakichś eventach i reklamując powiedzmy dany produkt. Tak więc tak, da się zarobić. Jest to niestety taki powiedzmy zarobek bardzo okazjonalny, jak jest po prostu sezon.